Cześć ziomeczki, witajcie w 30. odcinku ze Scribblenauts Unlimited. Tak, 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 mamy już 30 odcinków, co jest naprawdę wielką liczbą i nie spodziewałem się, że w jakiejkolwiek serii dotrwam aż do tylu odcineczków, także jestem naprawdę zadowolony, że już tyle mi się udało przetrwać. No i też cieszę się, że tyle, no wy oglądacie, nie? No bo ja kręcę to dla was, a wy to oglądacie i naprawdę wam się ta seria podoba, także jestem niezmiernie wdzięczny i zadowolony, naprawdę. No 30 jednak już sporo, sporo, ale dobra, nie będę tu nawijał o jakichś tam ilościach, tylko pokażę wam, że wykonałem misję. Mamy tutaj 11 na 11, 2 na 2. Tutaj była misja z takim ptaszkiem, który chciał sobie odpocząć czy coś, ale nie miał z kim zostawić swojego jajeczka, więc dałem mu jakiegoś tam policjanta, no i pomogło, ptak odleciał, a z jajeczka wykluł się mały ptaszyna, no i uznał tego policjanta za mamę, no i oni sobie teraz tak sobie razem tam spędzają czas, więc jest całkiem, całkiem spoczko. Tutaj mieliśmy tego Oza, nie wiem czym to, cokolwiek to jest. No i był ten ziomek, to dałem mu słoik, on złapał tego Oza i wszystko było git. Natomiast <clears throat> tutaj była misja z tym mieczem, po prostu trzeba było, po wykuciu tego miecza, trzeba było go wziąć, bo to jest Ballistic Spectacular Invincible Golden Excalibur, tak, jakiś tam Excalibur wykokszony, no i po prostu jeżeli uderzę tym Excaliburem w cokolwiek, to to wybuchało po jakimś czasie. No i ta przeszkoda tutaj wybuchła, dostałem się po koronę, oddałem koronę i misję wykonałem, także jest wszystko ok. A teraz <clears throat> się rozbierzemy, haha, sexy, sexy i lecimy na mapkę. I już sobie spojrzałem na mapkę i chcę sobie polecieć tutaj, bo tutaj mamy jakiś Tilde Reef, czyli jakąś rafę tyldy, czy coś ten deseń, tak czy inaczej. Myślę, że będzie ok. <clears throat> Let's see, co my tu mamy. Samochody, no norma, nie? Jakieś rybki, rybki, nie rybki. Ktoś jest uwięziony, także myślę, że będę musiał go odwięzić, ha, ha, ha. Dobra, i co dzisiaj się ubieramy? Frogsu i tak, dzisiaj będę żabką. Fajny komentarz znalazłem, więc przebierzemy się za żabkę. No i oczywiście hopping costume, już jakaś misja wykonana. Także nawet nie wiem, w którym miejscu ona była wykonana. Podejrzewam, że tutaj w tych rybkach, także... Okej, okej. O tak. Dobra, a na czym mam jeździć? Huge Rainbow Readable Supersonic Flying Cow. Na krówce. I'm sexy, tralala. <laughs> Haha, jak to wygląda, dobrze. A czym dzisiaj będziemy walczyć? To tak, będziemy Small Shocking Potato, czyli mały ziemniak, który...
Dobra, niech będzie. Okej, mamy tutaj misję. Tylko że ja jestem porażony prądem, jestem w wodzie, więc wszyscy powinni być porażeni prądem. Okej, nie wnikam. Co my tu mam? I'm trapped, help me get out of this abandoned. Więc. Atak. Zaatakujemy linę tym potautem. Jest, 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 ale nie ma to jak niszczyć linę z ziemniaka. Ha, cokolwiek. Okej. Co my tu mamy? Mamy jakąś rybkę, która świeci, świeci. My light is too dim to attract prey. Help me applying an adjective to me. Czyli muszę sprawić, że ty będziesz świecił mocno, strasznie, więc lightning, laughing, negative, light, lighted, niech będzie lighted. A light metal, czyli świecący metal albo lekki. <laughs> Hahaha, nie. Dobra. Nie wnikamy, nie wnikamy. Co my to mam? Help me. Help, I'm running out of air. Moment, moment, a, muszę kichnąć. Ech, powstrzymałem się. Nie, jednak nie. <laughs> Było tak blisko. Okej, ucieka ci powietrze, więc huge jar, więc damy ci wielki słoik i wejdź do niego. Nie, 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 nie. Tak, hops, hops, readable. O, right. No nie, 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 to było głupie. Nie, nie, dałem mu mojego ziemniaka. Oddaj mojego ziemniaka. Ej, jeszcze raz. Dismount, o, bo to cię na ziemię. No to mamy ci Big Glass Ball. Możesz wejść do środka, no wielka ta piłka. Dobra, no to po prostu damy ci oxygen, tlen. Chyba? Oxygen to był tlen? Tu. Uuu, nice, nice, nice. Ale to nie pomogło. <laughs> Jak się nazywa to coś, co się daje płetwonurkom? Ale mi wypadło z głowy. Snorkel, coś takiego. Shoreline, snorkel, coś ten deseń. O, masz. Styka? Czy nie za bardzo? Help, I'm running out of air. No dobra, no to pójdziemy na łatwiznę, masz R. <laughs> Nie pomogło. No ale maseczko, wszystko jest. Oxygen Boot, battle, bottle. O, pięknie. Trzymaj. Butelka z tlenem. No jak ci to jeszcze nie pomogło? Serio? Dobra, no to walić ciebie, jeżeli ci nic nie pomaga. Mamy tutaj jakąś piękną oktopuska. That clam has the perfect pair for my collection. That clam. Czyli tutaj tata ostryga, czy małża, czy cokolwiek, jak to tam się nazywa. No to może... Ej, tak to coś za mną lata cały czas. What the fuck, odczep się ode mnie. Happy surprise porpoise. A dobra, no uwolniłem, ale w ogóle czemu masz czerwone włosy, czerwoną grzywę jak kogut? No, ach. Dobra, musimy otworzyć tą clam, tak, klama musimy otworzyć. No to dam sobie nóż po prostu. I teraz... Empty. Nie możesz się zbliżyć, jeszcze raz, jeszcze raz. A tak. Nie, to nic nie daje. Dobra, dobra, dobra. Nie mogę dać adjective? Dobra, no to damy sobie big sword. Damy sobie wielki miecz. O, nice. I teraz, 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 o tak. To nic nie daje. Dobra, jakbym... A, pójdziemy z grubej rury i sobie machniemy TNT. Zjadło! Lol, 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 lol. TNT. Tutaj. I teraz... Nie, nie. Wybuchło, ale kurczę, nadal nie jest otwarte, ale sprytne. Empty. Jakie to mocne jest. A tak. Trollolololo. A jeszcze dobra, to jest jeszcze mała rybka. Some of our home has been destroyed. Create something to help the reef regrow. Czyli troszkę zniszczono ich domku i mam, o, żeby ta rafa korarowa <laughs> odzyskała swoje dawne, świetne oblicze. Także colorful, rainbow, shiny, reef. Proszę bardzo. Styka? Styka, pięknie. Reef Restoration. I ja dałem kolorowe, to jest nadal czarne, ale pojawiają się nowe rzeczy. Uuu, ładnie, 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 ładnie. To mogę już zabrać swoje? Nie, nie mogę? Dobra, dobra, niech będzie.
Dobra, no to może dam tobie po prostu... Cool. Nie no, cool to nie pomoże. Rambo. <laughs> Rambo też nie ma. No to może... Sharp. <clears throat> Extra, dobra, cokolwiek. Tu. Jakie mam otworzyć klama? No to może... Bo to się otwiera... Scissors, może... Scissors! Dam sobie nożyczki. Gdzie są te nożyczki? What the fuck? What the fuck say? Atak. To nie pomaga. To nie pomaga. What the fuck? Kurde, wybaczcie mało cięcie szybko. Okej, jestem, wybaczcie, ale ktoś mi wszedł do pokoju, no i musiałem niestety przerwać, ale lecimy dalej z questami, dobra. Co my tu mamy, co ma... Aha, została ta perełka, która jest tutaj i która, znaczy jest w środku, ale jej nie mogę wydobyć niestety. No jest ten nurek, może nurek, czekajcie, jak to było? Diving suit, coś takiego? No to może jeszcze Cool Diving Mask. A może snorkel... Snorlax. Snorlax. Kelling Mask. Snorting, Sparkling. <clears throat> Niech będzie. Mask Fun. Party! Tu, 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 tu. Party under the water. No to może Cool Scuba Mask. O, to chyba będzie to. Czy pomoże? Jest! Mamy Iron Lung. <clears throat> I teraz mogę grać Maxwella bratem Dale'em. Także spoczko. Wow, on wsiadł do swojego wozu i co? Myślisz, że ci się uda? No to pomogę ci, ziomeczku, się wydostać. Trzymaj. Myślałem, że to pomoże. Waterproof Aquatic Black Relicer. A w końcu mu się uda wydostać, także spoczko, spoczko. Okej, remove. No, atak, atak, atak. Perełka, perełka. Ale ty chcesz perełkę, tak? Dobra. Tu są jakieś perły. Czy to jest ta twoja kolekcja? Tu nie ma żadnych pereł? Nożyczki są. Ej, tutaj jakaś pływa perełka. Oddawaj tą perełkę. Oddawaj tą perełkę. Oddawaj tą perełkę. What the fuck?
Damy sobie knife, nóż, nóż. I teraz zaatakujemy. O tak! Giń! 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 Nie pomaga. Dawaj tą perełkę. Nie ma perełki? Tam się coś świeci, że tam jest perła. Perła. Pełra. <laughs> Ty. No, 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 bij. Atak, atak, atak. Kurde. Gdzie jesteś, perełko? O tak. A mam pomysł. Zrobimy tak. Pearl. Damy perłę. O, i teraz weźmiemy empty. I proszę cię bardzo. Pasuje ci ta perełka, czy niekoniecznie? A, no, a dlaczego nie mogę tej zabrać? Nie ma tu nigdzie perełek. Nie ma, nie ma. Kurde no. Tam się coś świeci, tam jest ta perła. Tylko ja nie mogę jej dostać. A dobra, pójdziemy z grubej rury i machamy TNT. A tak. What the fuck? Co to jest? Huge Rainbow the Readable Ground Beef. Aha, dobra. Dobra. To jeszcze raz, jeszcze raz hardo wysadzamy wszystko pod ziemią. Podwodne eksplozje są cool i... Nie, nie, nie. Teraz musisz remove. Tak. Nie. What the fuck? I teraz? Nie. O tak. Teraz atak. Ups. Upsi, upsi, upsi. Dobra, reset level, a może to pomoże. Może to pomoże. Lecimy na sam dół, bo widzicie, gwiazdek mam wykonane 4 na 5, więc tylko jedna misja i teraz. Empty. Jest perełka, jest perełka, mam cię, mam cię. Ej, oddawaj to. Steal, dawaj to, dawaj to. Dawaj to, haha, moja perła, masz, masz, masz. Masz, ziomeczku, proszę cię bardzo, proszę. To było takie proste. Za pierwszym razem też ona ukradła. Tylko nie mogłem jej ukraść ja, więc to było niesprawiedliwe. Dlaczego? Dlaczego? I musiałem się tyle męczyć, no ale trudno. Więc wszystkie misje wykonałem, także jestem zadowolony. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Standardowo komentarze tam na dole i piszcie, w co mam się przebrać, na czym jeździć i czym walczyć. Tak, to jest ważne. Macie w opisie link do stronki, w której znajdziecie wszystkie stroje, także jeżeli będziecie mieli problem z dobraniem czegoś dobrego, co będzie na pewno w grze, no to tam zajrzyjcie. No i oczywiście łapeczki w górę, jeżeli wam się seria podoba i chcecie, abym dalej nagrywał.
Także tyle. Dzięki jeszcze raz i na razie. Płynę na powierzchnię i cześć.